Witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Build Battle na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj yy, po, zbudujemy se normalnie yy, rak. Muszę sobie odpalić oczywiście yy, tego yy, tłumacza, bo może niektóre słówka yy, znam, ale wolę mieć pewność, się upewnić, czy na pewno o to mi chodzi. Yy, rak Tak, po, po polsku. Ciężarówka, o Boże, ja mam zbudować ciężarówkę. Yy, to się na pewno nie uda. Ciężarówkę. Mam zbudować ciężarówkę. Jakieś koło, koła zrobić. I ogólnie nie lubię budować z wełny, wolę budować jakieś na przykład terakoty. Yy, zbudujemy se, nie wiem, takie coś. I może takie coś. Na pewno jeszcze jakieś szyby. Na przykład te. Dobra, i zaczynamy. To będą koła. Ciężarówka to duży taki, wie, takie wiecie. Dotąd. O i cyk. I to będą koła. Nie opyla się rozbudowywać tej ciężarówki. Po prostu, żeby była i tyle. Tutaj zrobimy se yy, takie coś. Ym, o, o, o. Robimy sobie jeszcze takie coś. Dobra. Ym, trzy, dobra. Kurde, nie, to się nie uda, nie. Miałem rację. To wygląda gównianie. Ja pewnie jeszcze nawet nie, nie zdążę tego zbudować, bo ja mam ruchy jak ślimak. Ale lecimy do końca. Tutaj sobie jakąś czarną wełną, czarną wełną zabudujemy, bo nie chce mi się tutaj w środku robić. Dobra. Teraz budujemy właśnie to, to, to. Okej. Nie wiem, takie o. Yy, to bardziej do góry.
O, cyk. Nie wiem, czy tutaj jeszcze tak dorobić C O. Nie, dobra. Zostawiamy tak. Budujemy dalej. Kurde, mam jeszcze minutę. Może zdążę. Zróbmy już tutaj. Żeby było. Za niedługo zobaczymy efekt końcowy. Najlepiej by było, jakbyśmy jeszcze jakiś wzorek robili na tej, e, na tej tym, na tej naszej ciężarówce. Ale najpierw trzeba zrobić konkrety, bo inaczej bez tego to ani rusz. A, dobra, dobra. Ogólnie tak, dostałem komentarz o treści, kiedy film z Darwinem. Już odpowiadam na to pytanie. Odpowiedź jest taka, że nie wiem, na pewno w tym, bo się zaczął rok szkolny, Darwin się uczy i po prostu kompletnie nie ma czasu na nagrywanie. On nie nagrywa na razie na swoim kanale, więc po prostu no nawet się nie pytam, bo ja też mam szkołę, też się uczę, nie mam za bardzo też czasu do nagrywania. Wiecie, jak to jest, dobra. Yy, więc problem jest taki, że Darwin po prostu nie ma czasu. Ciężarówka zrobiona. A to, to ja nie wiem, co to jest. To mi nie przypomina kompletnie. Ale dam pół, bo coś, coś, coś niby, ale... No naprawdę tutaj chłop się bardzo postarał, aby zrobić konkretną ciężarówkę. No już moja lepiej wygląda. Tutaj takie coś. Ej, to mi się nawet podoba. Dam tutaj okejkę. Nie chcę też za, za wysoko oceniać, ponieważ ee, no wiecie chyba, o co mi chodzi. A tutaj dam pup, bo mi się nie podoba. Nie lubię, jak ktoś buduje z wełny. A tutaj jest niedokończone. I give up. Dam pół, bo naprawdę chłop chciał się postarać. A tutaj kolejna niedokończona ciężarówka. No no.
No wyżej niż kup to nie mogę dać, bo da, dać, danie ok za coś, co nawet nie jest skończone dobrze, w połowie, to, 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 to tak szczerze, tak, tak trochę ciulowo. A tutaj yy, nie podoba mi się to. To kompletnie nie jest ciężarówka. Już lepsze tamto było. O man. Ej, kolejna jakaś niedokończona ciężarówka. Też dobry pomysł, ale widzę, że ja chyba tylko skończyłem tą ciężarówkę taką, taką wiecie, ale ona jest tragiczna, ale no też nie najgorsza. Zająłem dziesiąte miejsce, tak? I wygrało coś, to nie jest skończone. To jest głupie. Bo ja zbudowałem ład-, taką nie najlepszą ciężarówkę, też nie najbrzydszą, a jakieś gówno, co, e, chłop się na nie postarał. Już nie chodzi mi o, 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 to, o, te, o, o tą zwycięską, y, ciężarówkę, tylko pamiętacie, co oceniłem. To była ma, maciu, maciupieńka ciężarówka i ona miała wyższe ode mnie miejsce niż ja, mają, mający ciężarówkę taką o wiele, o wiele wię-, więcej, e, taką rozbudowaną. Więc, y, ludzie nie umieją oceniać, to na pewno. A my lecimy z kolejną rundką Rainbow, czyli to będzie tęcza, wampir, serce, mo-, motor, chicken to kurczak. Nie lubię z-, budować zwierząt, chcę zbudować serce. Chicken, kurde no. <coughs> Nienawidzę budować zwierząt, bo kompletnie mi to w ogóle nie wychodzi. Może, może zrobię ryj, y, tego em, kurczaka i tyle tam. Po co się tam męczyć? Tu tym razem zrobię z wełny. Zrobię coś takiego może. Ja, ej, jak wygląda kura? Nigdy nie zwra-, Coś mi się tu odpaliło, proszę mi to włączyć. Czemu, czemu napisałem, y, y, takie słowo, to ja nie wiem. Kura chciałem napisać. Bo czasami jak chcę napisać kura, to mi w-, to ja piszę kurwa.
Nie wiem dlaczego, nie pytajcie. O. O, i jakiś achievement odblokowałem, to dobrze. A tak to wygląda. To zróbmy łeb kury. Taki prostokątny. A zróbmy kwadratowy, bo to zróbmy jakiś... Albo nie, zróbmy już ten prostokątny. Zróbmy jakiś, nie wiem. Mamy dużo czasu. Lepiej by było, jakbym to na środku zbudował, ale dobra, już buduję to w ten sposób. Te, mm, te oczy są tu. Teraz. Tutaj. Yy. Dobra, tu. Tutaj. Jeszcze tutaj powinno być. Tutaj wypełnione tak. I to tyle. To wygląda tragicznie. Ale coś przypomina. Okej, dobra. E, ja chcę te zwierzątko usunąć. Jak się je usuwa? Nie. Jak się usuwa zwi- zwierzątko? I chwila, bo mam teraz problem. A w sumie nie przeszkadza on. Przynajmniej e, będzie takim... Po prostu będzie taki postawiony, żeby każdy wiedział, że chciałem to zbudować, a nie jakąś... Jakieś wygibasy. Dobra. Yy, zróbmy screena, żeby było na miniaturkę, bo ostatnio brak mi pomysłów na miniaturki, jakieś konkretne. Na przykład jak ten odcinek z, yy, taki halloweenowy zrobiłem, yy, to yy, była ta minigra, już nie pamiętam za bardzo, się tam zbierało cukierki i tam stawiłem tylko skiny i podpisałem Minecraft i, i na jakimś bordowym tle, to no to totalnie to było bez pomysłu żadnego i bez sensu. Teraz sobie zrobimy tak, mamy tu, podpiszę, że kur-, kurczaczek normalnie i jakiś fajny tytuł do filmu se damy i będzie git. I to tyle, co miałem do zbudowania. Może coś jeszcze dorobimy, o ile mi się uda. Takie, jest takie szare. Jest może, jest szara wełna.
Która bardziej pasuje, mi się wydaje. Ta jest bardziej taka ciemna. To ona jest tutaj na... Tutaj. Może tak lepiej będzie wyglądało? Nie wiem. Nie, dobra, bo to źle wygląda. Lepiej tak było. I ja bym tutaj już nic nie zmieniał. Ja to zostawiam. Jeżeli ludzie tak się nie starają nad swoimi pracami, to ja też za bardzo nie będę nie będę się starał, bo mam to, bo budowałem taką fajną ciężarówkę, gdzie, gdzie korzystałem z te swoje pięć minut, a, a jakiś chłop zbudował ciężarówkę w pięć sekund na odpierdol i zajął wyższe miejsce ode mnie, no to to źle. trzy, dwa, jeden i lecimy z ocenianiem, co będzie pierwsze. I to jest taki jakiś płaczący kurczak, mi się wydaje. Dam okejkę, bo nie za bardzo rozumiem. O, a tu to taki wygląda jak cyk, ale mi się podoba, podoba. Dam tutaj good. Tutaj jeszcze jajeczko było, no, no na, na, naprawdę yy, ładnie to wyglądało. Tutaj mamy, yy, aha, chicken box, dobra. Tutaj dam okejkę. Okej, w sumie. Teraz ja, Sharknes YouTube. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górze, komentarzu, bo nie mówiłem tego na początku filmu. Zawsze zapominam, ale teraz wam wspomniałem i, i macie to zostawić, bo jeszcze, bo jeszcze sto czterdzieści pięć subskrypcji do, do tysiąca. A chcę wbić naprawdę te tysiąc. Tamtej pracy nie oceniłem. E, to nie wiem, co to jest. No chłop stawił kurę i co, tylko tyle to. Dałem pup, a powinno być super pup, ale dobra już. A tutaj kurczak, jak najbardziej. Podoba mi się, tutaj okejka. O, a tutaj, o, kurka se siedzi normalnie, jakieś małe pisklęta. O, to mi się podoba. Ej, tutaj daję... Yy... Mogłem dać nawet epic, ale nie przesadzajmy. I mamy takie coś, dam tutaj okejkę, nie jest złe. O, a tutaj, o, to jest prawdziwy kurczak z Minecrafta. To mi się też podoba, dam tutaj good. I miałem przedostatnie miejsce. Okej.
Chociaż, chociaż coś. Przedostatnie miejsce. Eee, I tak. Ja bym już skończył chyba ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się y, film spodobał. Nie zapomnijcie o łapce w górze, komentarzu i subskrypcji. Wbijamy tysiąc subskrypcji. Komentarz zostawcie y, o treści, nie wiem, że fajny filmik, chcę takich więcej i się naprawdę ucieszę. I zostawcie łapkę, czyli yy, możecie zostawić pod tym odcinkiem z pięć łapek w górę. Myślę, że yy, to będzie dobra liczba. I ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!